Człowiek jest istotą rozumną i bardzo interesowną. I Pan Bóg, dając człowiekowi pragnienie sytości uszczęśliwiającej, czyli zbawienia, chce z człowiekiem zrobić interes. Chce dać człowiekowi największe szczęście wieczne za darmo. Ale człowiek, zachwaszczony przez skutki grzechu pierworodnego i grzechy własne, ma skłonność do złego, do małoduszności i do pracy przy pomocy łaski Bożej, ale przeciwko sobie. Bo jeśli człowiek darów Bożych używa nie na zbawienie, lecz na własne zniszczenie, to jest to nierozumny cios i samozagłada, której ulegają grzesznicy. Pośród wszystkich stworzeń Bożych najwdzięczniejsze są dusze w czyśćcu cierpiące. Podpowiadam, dobrze jest z nimi też prowadzić interesy. Relacja z nimi to prawda o dogmacie świętych obcowania. Dusze w czyśćcu cierpiące potrzebują modlitw, ponieważ u nich czas zasługi i robienia ziemskich interesów się zakończył. W sposób pasywny odbierają Bożą sprawiedliwość, stają się bierną chłonnością Bożej sprawiedliwości i cierpią. Cierpienia dusz, dusz w czyśćcu są niewyobrażalnego natężenia. Są straszliwe, nie mające równych w cierpieniu na ziemi. Stąd każdy, kto modlitwą zwłaszcza przyczynia się do zelżenia cierpień duszom czyśćcowym, do skrócenia ich wyroku, zyskuje dłużników, którzy są bardzo wdzięczni. Dlatego nie przedłużając sobie czyśćca, nie pracując nad własnym czyśćcem, który zbliża się do ciebie, Gdybyś tak czynił, że czyśćca nie będzie sobie przedłużał, ale go skracał, byłaby to mądrość. Gdybyś więc był człowiekiem tej mądrości, przyczyniał się również będącym już tam, w bezradności i bezsilności. I gdybyś im pomagał, by ich cierpienie ulegało zmniejszeniu, był to, byłby to bardzo dobry uczynek miłosierny co do duszy. Jednym z nich jest modlić się za żywych i umarłych. Dlatego módl się, zyskuj odpusty. Dziś można zyskać odpust. Kto w łasce uświęcającej, a na cmentarzu się znajdzie i pomodli się, i pomodli się jakoś za zmarłych, zyskuje odpust, który można przeznaczyć tylko dla dusz w czyśćcu cierpiących. Oddając ten odpust do dyspozycji Pana Boga albo ze wskazaniem na konkretną osobę. Zasługi tego odpustu nie ulegną zmarnowaniu. Gdyby już oddane te zasługi odpustu były komuś niepotrzebne, Pan Jezus przydzieli innej, innej osobie. Módl się więc za w czyśćcu cierpiących, aby dosięgła Cię wdzięczność, o którą trzeba prosić. Ci bowiem, którym przychodzisz z pomocą, aby co prędzej pozyskali Pana Boga, jedyne upragnienie ich serc, jedyne spełnienie uszczęśliwiające, będą przychodzić Ci z pomocą za Twoim przyzwoleniem, zapotrzebowaniem i będą Ci upraszać przede wszystkim łaski natury duchowej, zwłaszcza gdy nie radzisz sobie, bo oplątał Cię grzech, przyzwyczajenie, nałóg, bezsilność, słabość jaka, możesz prosić dusze w czyśćcu cierpiące, aby Ci uprosiły skuteczną łaskę uwolnienia, oczyszczenia, wyzwolenia z tego, co jest dolegliwością duszy. Gdy miażdży Cię zranienie, przeszłość, słabość dnia dzisiejszego, dusze w czyśćcu cierpiące w ramach wdzięczności pomogą Ci dojść do stanu równowagi duchowej, w której będziesz mógł zyskiwać łaski zasług.
A z drobiazgów można powiedzieć, że dusze w czyśćcu cierpiące na wyrażoną prośbę bardzo punktualnie budzą tego, kto musi wstać, na przykład o czwartej trzydzieści. Nie będą szarpać za kołdrę, strachu nie będzie, ale człowiek jakby samoczynnie obudzi się. Jeśli wstanie, to dobrze, a jak nie, no to już jego wina, że zaśpi, bo nie słuchał dobrego natchnienia. I w innych sprawach pomagają dusze w czyśćcu, w rozmaitych problemach życiowych. Nie będą pomagać do wyeksponowania twojego egoizmu, nie będą ci pomagać do łatwości w grzechu i bezkarności, ale mogą ci pomóc w uświęceniu, w niesieniu krzyża i w miłości bliźniego. Dogmat świętych obcowania jest ci dany jako praktyka wymiany duchowych dóbr. Ci w niebie mogą prosić Tobie wiele łask, a panuje przekonanie, że dusze w czyśćcu cierpiące uproszą łaski bardzo trudne, wręcz, wręcz beznadziejne, że Pan Bóg im niczego nie odmówi ze względu na ich bardzo trudne położenie. Kogo bowiem bardziej się słucha? Tego, kto triumfuje, czy kto cierpi? Bardziej pomaga się cierpiącemu niż triumfującemu. Taka jest logika, taki jest zamysł miłości ludzkiej doświadczanej od Pana Boga. Stąd modlitwa za zmarłych, modlitwa dla zmarłych jest mądrą koniecznością, lenistwem duchowym i pychą wykazałby się ten, komu byłoby to obojętne i nie brał tego pod uwagę. Niestety cechą zasadniczą obecnego świata jest Pana Boga niezauważanie i niebranie Go pod uwagę. No któż się liczy z Panem Bogiem, skoro na Niego zapotrzebowanie znikłe albo żadne? Wiara to realna więź z Bogiem i zapotrzebowanie na Boga. Módl się więc o to, abyś miał taką wiarę. I o taką wiarę możesz prosić dziś duszę w czyśćcu cierpiące oczywiście. Bądź sprawiedliwy i przychodź zawsze do czyśćca z jakimś prezentem duchowym.
Aby mogły się Tobie odwdzięczyć, odwzajemnić. To tak mówiąc językiem praktyki. Chodzi o to, byś robił, robił dobre interesy w Twoim życiu duchowym z duszami w czyśćcu cierpiącymi.